Cześć, ja jestem Matiz, a w tym filmie pokażę wam, jak polepszyć swój gamesens, czyli myślenie w grze. Na start zostaw łapkę i suba i lecimy już do odcinka.
Wow, Sinatra. Sinatra.
Zanim zaczniemy, chciałem tylko powiedzieć, że jeśli wam się podobało to, co robię, to zostawcie łapkę oraz suba. Jeśli chcecie mnie wesprzeć, macie donate, link do donate'ów w opisie. No i to tyle, co chciałem powiedzieć. A i jeszcze napiszcie, czy podobają wam się takie krótkie filmy, bo staram się właśnie robić krótkie filmy. Jeśli chodzi o poradniki, to właśnie robię krótkie, żeby nie zanudzać, tylko od razu pomóc, jak ktoś po prostu potrzebuje takiego poradnika. Dobra, no to już zaczynamy. Gamesens jest bardzo ważny w endgame'ie, ze względu na wiedzę, gdzie się boksować oraz jak i kiedy rotować. Ale jeśli macie fighta z kimś w midgame, też bardzo się przydaje. Dzięki niemu, jeśli macie mało H P i chcecie zaskoczyć swojego przeciwnika, tak by go zabić, by nie wiedział, co się stało, żeby nauczyć się czegoś takiego, warto oglądać jakieś highlightsy lub streamy znanych proplayerów, takich jak na przykład Mongraal, Clix czy mister Savage, ponieważ to oni mają właśnie najlepszy gamesens. Jeśli już podpatrzyliście, co oni robią w danej sytuacji, pójdźcie na Creative, weźcie jakiegoś ziomka lub randoma i zagrajcie open boxy, o których mówiłem w jednym z poprzednich filmów. Link macie w karcie. Jeśli nadarzy się sytuacja, w której normalnie byście zginęli lub się poddali, pomyślcie, przypomnijcie sobie to, co robili proplayerzy i wykorzystajcie to, by zabić rywala. Sprawa wygląda inaczej w endgame'ie. Żeby mieć gamesens w endgame'ie, musicie dużo grać właśnie tych endgame'ów. Dobrym na to sposobem jest granie Pro Elite Customów, czyli scrimów, na których możecie się wiele nauczyć. Lub na Zone Warsach, ale oczywiście nie z trzema ziomkami, lecz z randomami, ponieważ tam jest więcej osób oraz tych osób nie znacie, więc nie wiecie, jak one grają i nie wiecie, czego się spodziewać. A jeśli to wam nie pomaga lub po prostu chcecie jakoś szybciej poprawić gamesens, to serdecznie polecam tą mapę. Mamy tutaj dużo różnych trybów. Dobra, jak widzicie, ja już jestem na tej mapie. Na start dostajemy właśnie taki pistolecik. Tutaj możemy sobie wybrać jakieś y, pompy oraz bronie. Ja sobie wezmę, y, nie to chciałem wziąć, weźmiemy sobie spaza fioletowego i tutaj mamy różne jakby scenariusze. No i tak, pójdziemy sobie na low ground i mamy coś takiego. I tutaj musimy jakoś zaskoczyć naszego przeciwnika. To jest nasz przeciwnik i powiedzmy on, y, jak zrobimy tak, jak zrobimy tak z, ze ścianą, to on nas może walnąć z pompy, co nie? No i teraz robimy jakoś, nie wiem, wymyślamy, możemy zrobić tak. O kurde, nie wyszło.
W ten sposób. Możemy zrobić, nie wiem, jakoś yy, to samo obudować w ten sposób i zrobić tak. I tutaj trafiamy. Możemy to też zrobić po prostu jak tylko chcecie. Yy, możemy na przykład zrobić tutaj double edita. Yy, myśli, że będziemy strzelać i my wtedy stawiamy ścianę, edytujemy ją i, i strzelamy. No i myślę, że naprawdę bardzo yy, przydatna rzecz. Teraz mamy tutaj even ground, czyli po prostu jeśli jesteśmy z naszym przeciwnikiem na równi. Jesteśmy na tym samym po prostu poziomie. No i mamy tutaj pierwsze. I tutaj yy, zakładamy, że jest nasz przeciwnik. Możemy zrobić na przykład Mongrel Classica w ten sposób. Schować się tu za, schować się tu za ścianą i go tak piknąć. On się wtedy tego naprawdę nie będzie spodziewał. Po prostu musicie, no, polegać na swojej kreatywności, wymyślać coś. Możecie zrobić na przykład tak. Takie piki. Co tylko chcecie, no, co wam wyobraźnia pozwoli. No i to tyle, jeśli chodzi o właśnie ten even ground. Teraz mamy high ground, czyli jeśli jesteśmy nad naszym przeciwnikiem i mamy tutaj też cztery tunele. No i tak, bierzemy sobie pierwszy i mamy coś takiego. Tutaj wcześniej budowałem, jak tam byliśmy na dole, ta mapa jest ogólnie trochę średnio zrobiona, ale naprawdę pomocna. To jest nasz przeciwnik i musimy go po prostu pikować. Możemy zrobić tak, zedytować, on myśli, że będziemy, że do nas strzeli, my wtedy stawiamy ścianę, edytujemy ją też i mu dajemy pompę. Więc naprawdę, albo w ten sposób ze schodami. Po prostu musicie wymyślać. A więc to tyle w tym filmie. Jeśli wam pomogłem lub film wam się po prostu spodobał, to zostawcie łapkę w górę oraz suba, ponieważ lecimy po tysiąc. Jeśli nam się to uda wbić, naprawdę będę wam bardzo wdzięczny. Możecie także wbić na mojego Discorda, link w opisie, oraz na Discorda teamu Z G R, czyli naprawdę bardzo dobrego teamu. Mamy taką mini współpracę, więc możecie wbić na Discorda, link oczywiście w opisie. Ja się z wami żegnam i cześć!